Proszę Państwa, sztandar odtworzony jest wiernie według pierwowzoru, który zaginął w czasie działań wojennych. Jego wymiary 56 cm na 84 cm. Na głównej stronie, na polu z żółtego jedwabnego adamaszku jest naszyty krzyż kawalerski w kolorze amarantowym. Krawędzie krzyża obszyte są lamówką srebrną. Pośrodku orzeł biały haftowany nićmi srebrzystymi w kilku kolorach ze złotym dziobem, językiem i pazurami. Na drugiej stronie, w środku pola żółtego jedwabnego adamaszku widnieje wizerunek krzyża wojennego Virtuti Militari, haftowany złocistymi i srebrnymi nićmi i napis: Życie, trud i mienie za prawo i wolność ojczyzny. Trzeci Pułk Strzelców Wielkopolskich.